Szanowni Państwo, wiele mówię o polityce, ale ta polityka to już praktycznie wszystkim się znudziła. Wiemy, o co tu przy wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby nas zdiagnozować, sprywatyzować, zniszczyć i koniec. Obecnie chcę Wam powiedzieć, jak mamy przeżyć. Aby przeżyć, musimy wiedzieć, co mamy jeść. Jeżeli nie wiemy, co mamy jeść, to będziemy zdychać z głodu pod płotem i nikt nam łyżki strawy nie poda. Stoimy w zbożu, jak widzicie, w zbożu, które wkrótce da plony, zbożu, które będziemy mogli wykorzystać, aby po prostu przeżyć. Zboże to jest nic innego, tylko zdrowe zboże. I to jest najważniejsze. O otrębach. Dzisiaj będę mówił Wam o otrębach. Kiedyś otręby jadały świnie, muszę Wam powiedzieć. I świnie tuczyły się, były zdrowe i były takie, jakie być powinny. A później my zjadaliśmy te świnie i te świnie nam służyły po to, żebyśmy się mogli rozwijać, rosnąć w tężyznę i tak dalej. Pokazuję Wam łan zboża. Obok jest ten orkisz, który żeśmy tutaj siali. Tu jest pszenżyto, tam jest dalej pszenica. No rolnicy w Górach Świętokrzyskich wszystko sieją. Ale chcę Wam powiedzieć o tym właśnie zbożu. Otręby. Otręby. Do czego stosujemy otręby? Otóż otręby to jest to najważniejsze, co jest na ziarnku zboża. Siejemy jedno ziarenko, wyrasta nam około osiemdziesiąt sztuk ziaren. Z czterech stron, jak wiecie. Mielimy to u młynarza, chociaż teraz młynarzy nie ma, bo teraz młynarze to nie wolno im mielić. Oni teraz muszą dodawać dodatki i tak dalej, i tak dalej. Ale jak znajdziecie swojego młynarza, to on wam zmieli własne zboże i tym zbożem możecie się żywić. Otręby. Co to są otręby? Otręby to jest nic innego, tylko łuska z ziarna, które wymucimy. I o tej łusce chciałbym dzisiaj wam powiedzieć, jak możemy się nią żywić, jak możemy ją po prostu zetrzeć, jak możemy ją przygotować na posiłek, gdyż jest to bardzo dużo błonnika, nie tylko błonnika, ale również substancji odżywczych, które pozwolą nam przeżyć. Wkrótce pokażę wam, jak można przeżyć na zwykłym błonniku z naszego polskiego zboża, jeżeli takowe jeszcze istnieje. W Górach Świętokrzyskich zboża są jeszcze w miarę polskie. Jeszcze te instytuty, wiecie, żydowskie nie wpadają tutaj i nie kontrolują, skąd mamy podzasiew. Mamy zboże, które nam zostało z, przykładowo z mucenia, z młocki, jak kombajnowanie było.
I siejemy to samo zboże, czyli mamy własne nasiona, niezmodyfikowane. I z tychże nasion właśnie pozyskujemy te otręby. Te otręby, czy to pszenne, czy owsiane, czy żytnie, nieważne jakie. Ważne, aby żeby te otręby dały nam życie, aby pozwoliły nam przetrwać. Zaraz pokażę Wam, jak stosować otręby pszenne, przygotowując sobie najprostszy posiłek prepersa. Posiłek takiego polskiego Słowianina. Obejrzyjcie.